Paweł Piątek, jestem dyrektorem zarządzającym grupą spółek DANONE w Polsce, w które wchodzi również Nutricia, na której terenie dzisiaj jesteśmy. Na tym terenie postanowiliśmy zbudować praktycznie nową fabrykę, która kosztowała ponad pięćdziesiąt milionów euro, która będzie produkowała żywienie medyczne dla pacjentów i osób, które wymagają specjalnego żywienia. To mogą być pacjenci onkologiczni, neurologiczni lub nawet pacjenci na intensywnej terapii. Większość produkcji będzie przeznaczona na rynek polski. Natomiast e, fabryka opolska eksportuje swoje produkty do stu, stu krajów na całym świecie.
Anna Walczak-Szczurek, menedżer jakości na Wydziale Medycznym. W projekcie byłam odpowiedzialna za transfer technologii z Otemeyer tutaj do Opola i wdrożenie wszystkich receptur, które na ten moment mamy wdrożone. Proszę Państwa, chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę o portfolio medycznym, które mamy. Będziemy wdrażać piętnaście receptur. Każda z nich w zależności od składu ma w sobie bardzo wysoki poziom protein, fibersów, kazeinianów. Jesteśmy gotowi na to, żeby rozpocząć produkcję na etapie dissolvingu, gdzie używamy wodę po reverse osmosis, czyli R O water, która jest naszą wodą powtarzalną. Mieszamy wszystkie składniki sypkie bądź płynne. Używamy do tego bardzo wysokiej jakości i klasy sprzętu nowatorskiego, jakim jest High Shear Vacuum Mixer, który pozwala nam bardzo szybko wymieszać wszystkie składowe. Kolejny etap procesu to jest emulsyfikacja. Tutaj ten proces kompletacji części olejowej odbywa się całkowicie automatycznie, czyli operator przychodzi i tylko włącza jeden guziczek, wszystko się dzieje w tle. Kiedy mamy gotową recepturę i skompletowaną recepturę olejową, rozpoczynamy w miejscu pasteryzacji i homogenizacji tak zwany wtrysk oleju do receptury, czyli od samego początku do samego końca następuje powolny wtrysk oleju po to, żeby zemulsyfikować całkowicie tę recepturę i spowodować, żeby była ona stabilna na kolejne dwanaście miesięcy w trakcie trwania jej shelf life'u. Ostatnim etapem przed procesem sterylizacji, czyli przed procesem aseptyki, jest moment, kiedy dodajemy witaminy. Te witaminy muszą być dodane na samym końcu z uwagi na to, żeby je ochronić całkowicie przed degradacją. Więc dodane witaminy i potwierdzona receptura przez laborantki, że na tym etapie wszystkie etapy wcześniejszego procesu zostały wyprodukowane i, yy, i skompletowane prawidłowo pod bardzo wysokim reżimem technologicznym, są potwierdzane tutaj. Jeżeli nasza laborantka potwierdzi, że wszystko jest w porządku, zwalnia nasz półprodukt do procesu sterylizacji. I ten etap tak naprawdę jest magiczny dla nas, najbardziej kluczowy i krytyczny, kiedy to sterylizujemy wyrób, przechowywujemy w tanku aseptycznym i dozujemy, i dozujemy również w filerze aseptycznym. Co to oznacza? Że sterylna receptura trafia do sterylnej butelki i zamykana jest sterylnym lidem. W tym momencie wszystkie nasze receptury są już bezpieczne i butelki bezpieczne. Od tego momentu robimy ostatni check jakościowy.
I do tego służą nam urządzenia na tej części pakującej. Tutaj mamy mm, squeezera, czyli każda butelka jest potwierdzona, że została zamknięta prawidłowo. Checkweighera, gdzie potwierdzamy sobie, że wszystkie butelki są zadozowane prawidłowo. Accuflex służy nam tylko do changeoverów szybkich. Na, zakręcamy butelki nakrętką, etykietujemy. Tutaj sprawdzamy też na specjalnych barcode readerach każdą etykietę, która weryfikuje kod kreskowy, żeby potwierdzić, że ani na etapie produkcyjnym, ani na etapie u dostawcy nie doszło do jakiejkolwiek pomyłki. Musimy pilnować tego, że to, co jest wewnątrz butelki, też jest zaetykietowane prawidłowo na zewnątrz.
Właśnie byliśmy na linii produkcyjnej i widziałem, że prędkość jest sto trzydzieści takich butelek żywieniowych na minutę. Więc to jest dosyć wydajna fabryka, naprawdę nowoczesna, no chyba jedna z najlepszych, jakie mamy.